No. Ty, czekajcie, skrzyna.
G A N I A C Z E Q zarzucił dwa złote. Siema.
Siema, ganiaczek, dzięki za dwojaka. Czekajcie, czekajcie. Ej. Ktoś się chyba z nami bawi. <laughs> Przechodzimy na drugą, czy szukamy guzika, ty? Witaj, Ku1ek, pewnie myślisz, że ten list do znajomych serwera, ale myślisz, że żeby ci to udowodnić, to zanim przejdziesz na drugą stronę, to kliknij guzik na podłodze. Znajdźka, ty. Ty, bo tu mogę przejść, jedna z trzech stron. Możecie łapkę zostawić, dobra, ty. A tu jest guzik. I co jest nie tak? To niezły troll. To niezły troll. Co? Ej, ty. Co jest ty? To niezła wieża była grana. Jeśli myślisz, żeby ci to udowodnić? Ty, ktoś, kto napisał ten list? No bo patrzcie. Myślisz, że ten list to od znajomych serwera, ale myślisz, że... Ale mylisz się. A żeby ci to udowodnić, to zanim przejdziesz na drugą stronę, to kliknij guzik. No i ten guzik trochę mi humor popsuł. No nie powiem, że nie popsuł. Dobra, dalej. Ej, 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 sorry. Jak nie chcesz, żeby stało się to samo z twoim całym zamkiem, to wykonuj moje polecenia, jeśli nie, to, wy... to ucierpisz i ty, i każdy w X D Company. Zapamiętaj, nikomu nie ma, nie masz o tym mówić, bo srogo zapłacisz. Pierwsze moje zadanie dla ciebie to dojść na kordy minus dziesięć tysięcy, minus dziesięć tysięcy i bez pomocy piekła. I pamiętaj, że cię obserwuję, jak ktoś się dowie o tym liście, to tracisz wszystko na tym świecie, tak samo jak i pozostali. Tajemnicza osoba.
Dobra, nieważne. Odkładam to i będziemy lecieć. Będziemy lecieć na dziesięć tysięcy. Co się stało? Bo nie wiem. Słuchajcie, jak ktoś doszedł i jeszcze nie wie, znalazłem skrzynkę. Tą oto skrzynkę. Witaj, Ku1ek, pewnie myślisz, że ten list do, e, to od znajomych z serwera, ale mylisz się. A żeby ci to udowodnić, to zanim przejdziesz na drugą stronę, to kliknij guzik na podłodze. No i... No i kliknąłem ten guzik. No i wieża też się kliknęła przy okazji. Teraz już mi ufasz, e, teraz już mi ufasz mi, że nie jestem jednym z nich. Jak nie chcesz, żeby... A jak nie chcesz, żeby się to stało... Kuźde, ja jestem cały czas w szoku, ja nie, ja nie mogę czytać. Jak nie chcesz, żeby stało się to samo z twoim całym zamkiem, to wykonuj moje polecenie. Jeśli nie, jeśli nie, to ucierpisz i ty i każdy w X D Company. I zapamiętaj, nikomu nie masz o tym mówić, bo srogo zapłacisz. Pierwsze moje zadanie dla ciebie to dojść na kordy minus dziesięć tysięcy, minus dziesięć tysięcy i bez pomocy piekła. I pamiętaj, że cię obserwuję, jak ktoś się dowie o tym liście, to tracisz wszystko na tym świecie, tak samo jak pozostali. Tajemnicza osoba. Ja z nim kontaktu nie miałem. Ktoś na serwer włamał? Ty, może jest jakieś włamanie. To znaczy, czy wiecie, ja mrceka hasło znam do premium. No ale ja bym nikomu nie podał. Może po prostu ktoś mu się wrąbał na premkę albo coś, nie mam pojęcia. Nie udawaj szybko. No ja właśnie nie udaję, ty. No ja jestem w szoku, że no z zamku bym sobie nie wysadził, nie? Z zamku bym sobie nie wysadził. Ja raczej wątpię. Nie wiem, ja mogę do... Słuchajcie, napiszę do mrceka, napiszę do mrceka. Napiszę do mrceka. Uwaga. Tyk i mu się pytam, już musiałem odpisać. Halo, Marcinek. Jesteś w domu? Bo dziwna sprawa jest. Ja dzwonię, czekajcie, za, chyba, chyba że zadzwonię. Zapytam się, co robi, bo zdał mi znak zapytania. Mogę zadzwonić? Czy nie masz czasu? Czasu. Zaraz, zaraz się dowiemy, czekajcie. Halo?
Halo.
Co robisz? Jesteś na kompie?
Jestem na zakupach, zaraz.
Ty, ty nie macie w domu?
Nie.
Aha.
A co chcesz?
No bo ktoś...
Kapi zarzucił pięć złotych.
No bo ogólnie ktoś na twojej premce lata na G M jeden i wysadza mi zamek, nie?
Mercek ci wysadza ci wieżę, pozdro.
Tak mi piszą na czacie.
Jak ktoś Na mojej premce.
No właśnie ty jesteś na serwerze, no zobacz sobie na live'a, wejdź sobie na komie na live'a i zobacz sobie.
Ale nie wiem.
Nie macie, czyli to nie ty nie macie w chacie.
No to nie jestem ja, no to nie wiem. Masz opa czy nie?
Nie mam opa, no nie mam.
Nie wiem, to musisz pisać do Esta, żeby mnie zbanował najlepiej.
Dobra, to ja piszę do Esta. No dobra, to, to tyle. To, to dzięki za info.
A, ale czekaj, stój!
Co?
Coś się stało? Co, co się dzieje w ogóle na serwerze ze mną?
No dwie wieże. Ogólnie wbiłem na serwer rano. I dostałem jakiś tajemniczy list, po czym ogólnie było tak, że miałem dojść na kordy dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, pangór bił na serwer, poleciał sobie na to, poleciał sobie na, do mojego zamku, bo mu pisali, że coś w moim zamku się stało. No i ogólnie, wiesz, trochę jakby, jakbyś latał tam na G M-y, nie? O, pangór na live'ie to niby miał.
To nie wiem, ty, no to musisz budzić Esta albo Sandrę, bo oni mają dostęp tam do maszyny, to muszą zbanować tylko, bo mnie nie ma w domu.
No dobra, to ja będę pisał do nich. Dobra. No dobra, to wtedy najwyżej whitelisty zrobimy. Dobra, dobra, to ja zaraz napiszę do nich.
No.
Dobra, to nara.
Halo.
No no właśnie nie mam whitelisty, Cza-, Czarnulka napisała. No nie ma, nie mamy whitelisty. Czekajcie, czy jest Sandra. Piszemy pierw do Esta i do Sandry. Może ktoś po prostu się mu na premkę włamał. No bo mrcek raczej nie, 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 nie. Z kim rozmawiałeś? Z Mercekiem. To znaczy ogólnie da, damy bana, bo mrceka w domu nie ma, nie? Raczej mrcek tego nie zrobi. Ja wam mogę założyć się, bo ja z Mercekiem znam się siedemnaście lat. On nie miałby powodu, żeby mi niszczyć tego. Jesteśmy, ty. Chatę mamy. Włamali się Mercekowi. No właśnie włamali się. Bo go w chacie nie ma, on jest na zakupach, ty. Iść za niej, no idziemy. No niby taka... O. Dobra, będę czytał na głos. Widzę, że dotarłeś do mojego domku, brawo. Słuchaj mnie dalej, a nic złego nikomu się nie stanie. Oraz wszystkie bazy będą bezpieczne. W drugiej skrzynce masz zadanie, pamiętaj o tym, co ci przepisałem, tajemnicza osoba. W drugiej skrzynce masz zadanie, okej. Ty, ale wyobraźcie sobie to, że jak były zawsze jakieś eventy, to my wszyscy o tym wiedzieliśmy. To mi się naprawdę, ja wam przysięgam, że mi się wydaje, że to nie, nie mrcek. A nie ma Esta, czekaj, bo ja pisałem do Esta. Miałeś nie mówić. No ale jak jest taka sytuacja z tym G M-em, najwyżej później to, najwyżej później to.
Co jest? Ja pierdzielę. Ale mnie rozdupiło prawie. Mrcek mi napisał, że zmienił pasy do premki. Mrcek mi napisał, czekajcie, będziecie widzieć? Może tak zrobię. Tyk, tyk. O, możecie sobie to. Zmienił pasy do premki. Czekajcie, teraz trzeba git. F. Jak? Dwa serduszka, ty. Przecież jak ja bym tu padł, ja bym tu nigdy w życiu nie doszedł. Zadanie. Twoje kolejne zadanie to dojść na minus pięćdziesiąt tysięcy, minus pięćdziesiąt tysięcy, ale musisz tam zanieść pięć szalkerów wypełniony lody, lodem z tej lokacji. Widzicie to? Widzicie te kordy? Ty, ale Mrcek zmienił pasy do premki. Prawdopodobnie mu się ktoś włamał i prawdopodobnie on to zrobił. Mrceka w domu nie ma. Sandra już wstaje, bo napisaliśmy do Sandry, oznaczyliśmy Sandrę, bo Sandra jeszcze chyba była w łóżku i napisaliśmy do Sandry, ale wydupiło. Napisaliśmy do Sandry i Sandra wstaje już do tego, do konsoli, bo Sandra ma dostęp do maszyny, bo ona to wszystko tam załatwia, nie?
Jak to wysadzili? Aż chcę zobaczyć, co się wydarzyło, bo jeszcze nie widziałem. Także macie reakcja Pangóra na wysadzenie zamku Kulka. A, że to jest ten wysadzony. Gdzie to jest wysadzone? To, to jest wysadzone? Ja nie wiem. O, bez kitu! Co tu się wydarzyło? Ej, bez... Ole ładnie to jest zrobione.